W rolach głównych
Yeah.
Massey, Nullo. W filmie Crossover.
We get it big, get it back, yo! Yo, yeah. Kolejny numer, yo, dla ludzi kochających betonowe boiska. Massey Nullo, crossover 2008 rok, yo. To jest Killer Crossover, to jest Killer Crossover, to jest Killer Crossover, yo. Ten Killer Crossover to dla ciebie game over. Killer Crossover, yo, to jest Killer Crossover, to jest Killer Crossover, yo. Ten Killer Crossover to dla ciebie game over.
Jadę wciąż na lajcie, na tych samych patentach. Ilu zjadłem crossoverem, nie pamiętam, więc pękaj. Masz przed sobą ulicznego bossa, zadzieram nosa, bo mam najlepszego crossa. Do nosa nie wciągam czasem, palec bonga. Usiądź grzecznie i pooglądaj. Ksero boje cwaniaków, takich przecież coraz więcej. Ja szybkie ręce, crossami kostki kręcę, więc Endłanowiec, nie zgrywaj mi tu bonza, bo żeby mnie przykryć, musiałbyś się przywiązać do mnie. I już wiem, o czym teraz marzysz. Chcesz mieć takiego crossa, wypisane masz na twarzy. Raz na milion się zdarzy, że masz to w sobie. 2-4 na dobę, killer crossover. Traktuję to jak chorobę nieuleczalną. Za to każde boisko, blokowisko i miasto.
To jest Killer Crossover, to jest Killer Crossover, to jest Killer Crossover, yo. Ten Killer Crossover to dla ciebie game over. Killer Crossover, yo, to jest Killer Crossover, to jest Killer Crossover, yo. Ten Killer Crossover to dla ciebie game over.
Yo, jedziemy. U mnie to tylko garstka lekarstwa, na to nie ma, co się dzieje naprawdę, ziom. Żadna ściema typu fotomontaż, że koleś łamie kostkę Iverson. Na jego crossach wyrosłem, widzisz postęp, wiesz. Trzeba się przechwalać, jak się jest dobrym. Ma się najlepszy balans, streetballowcy, ligowcy i meczowcy. To starcie jak Sigourney Weaver i obcy. To starcie na starcie, za tej pójstawy skokowe. Naciąga człowiek zwany killer crossover, to spustoszenie masowe. Sporo narozrabiam zdają, mnie i jego nie muszę nas przedstawiać. To ja i mój wspólnik Cross. Firmę mamy, wystawimy ci fakturę za poskręcane stawy. Full zabawy i radości z gry w basket. Dziś to crossover rządzi miastem.
To jest Killer Crossover, to jest Killer Crossover, to jest Killer Crossover, yo. Ten Killer Crossover to dla ciebie game over. Killer Crossover, yo, to jest Killer Crossover, to jest Killer Crossover, yo. Ten Killer Crossover to dla Game over.
Yo, Basket jest w modzie, no proszę. Dziś co drugi raper kręci klip stojąc pod koszem. Ty jeden z drugim, nie rób z siebie pośmiewiska. Massey nullo basketball to jedyny hymn boiska. Ilu wokół pozerów, ubrani w Endwana. Mieszkają w Polsce, a myślą, że są w Stanach. To zamach na każdego pozera, my nowa era, pokolenie crossovera. Zawodowcom oczy otwiera, pomimo kontuzji wciąż siekam krosy. Styl życia, pasja, nauk nigdy dosyć. Cała gwiazd plejada mnie zapowiada, propsuje. Crossover na to umrę, bo na to choruję. Jeśli czujesz to, musisz się z nami zjednoczyć. Wziąć piłkę, iść na boisko o 3:00 w nocy. Zamiast się boczyć, wybierz życie na strycie, a nie pedalska jak Hornacek, tylko głaszczesz policzek.
To jest killer crossover, to jest killer crossover, to jest killer crossover, yo, ten killer crossover to dla ciebie game over. Killer crossover, yo, to jest killer crossover, to jest killer crossover, yo, ten killer crossover to dla ciebie game over.